No dobrze, to jestem na Coruscant, jak to było napisane w zleceniu. Dobra, to gdzie jest Luke? To chyba on.
Let's do this.
Luke Skywalker, przepraszam, jestem ze zlecenia. Czekałem na śmiałka. Czy na pewno chcesz wiedzieć, o co dokładnie chodzi? Tak, jestem gotowa na tego questa. Dobrze. Ostatnio w galaktyce jest głośno o otworze o nazwie Grażyna Żarko. Uciekła z bardzo odległego świata, gdy użytkownicy portalu YouTube odkryli prawdziwą tożsamość Grażyny. Skończę z nią, tylko ostrzegam. Jej widok może cię obrzydzić. Dam sobie radę. Udaj się na Hoth w takim razie. Agenci Republiki odkryli tam jej norę, ale uważaj, plotki głoszą, że jest tam również ksiądz Natanek. Niech moc będzie z tobą.
Grażyna Żarko, katolicki głos w internecie.
O kurde, zaraz obrzygam całą bazę.
Przygotowałam sobie tu Angry Birds. Za masońskie pieniądze z Ameryki! O co chodzi w tej grze? Już tłumaczę. Naciąga się i strzela.
Pierdolony stół. Ten jebany przerywnik, który jedzie z góry.
Za to dostaje się.
Kamienia!
Za to dostaje się.
Placki!
Za to dostaje się.
Haha, bardzo dobre. Czy wszyscy u ciebie w rodzinie zdrowi?
Philippa Eilhart, Margarita Lo Antili, Triss Merigold, Keira Metz, Francesca Findabair, Ida Eman, Sheila de Tancarville.
Co one biorą? L S D albo amfetaminę. Cały świat będzie oglądał nasze naćpane.
Czarodziejki.
Sama bierzesz amfetaminę.
To mi przypomina.
Gówno na stole.
Bo je masz.
To skandal!
I to jest kurwa skandal. Zdychaj, babo.
Chyba ta masa jest jej naturalnym opancerzeniem. Wezmę chyba jakąś klamkę. Dobra, spróbuj tego tłusta jędzo.
Nareszcie, to mogę wracać do bazy. Nie tak szybko pomiocie szatana. W mordę to ksiądz Natanek. Jednak plotka się potwierdziła. Poddaj się przed potęgą rozgłośni. Dobra, skończ z tym pierdoleniem i tak chciałam cię zabić za to, że nie umiesz wymówić poprawnie Diablo i za to, że obrażasz Harry'ego Pottera.
Let's see how good you are.
No to tyle w tym temacie Natanku szatanku. Zaraz, a co to za bambusy tam pędzą? Otoczyć teren panowie. Poddaj się szatanistko w imię Radia Maryja i Przenajświętszego Ojca Tadeusza. Nie no, kolejne pedały. No dobra, kusza łowcy smoków. Nie masz szans na ucieczkę. Teren jest otoczony przez świetnie wyszkolonych szturmowców. A wal się, nie rób nic. Dobra, kto następny? Brać tą satanistkę. Dajcie se kurwa wszyscy spokój. Dobra, no to robimy prison break i lecimy na Szczecin.
To była tylko pierwsza fala. Blaster Kałasznikowa.
No dobra, to wracamy do domu, ale po tym obrażającym widoku niczego już nie zjem raczej.